I Pan Jezus to zrobił. Przyszedł i dał mi tą miłość, którą mi pokazał, że chciałby, żebym miał. Nie mówię tak, że teraz kocham, chodzę po ulicy i kocham, <laughs> chociaż tak jest też. Ale no dał mi tą miłość, zmienił moje serce, dał mi nowe życie, przyszedł i zabrał ode mnie chorobę. Może nie w 100%, ale stoję tutaj, a te półtorej roku temu ja nie byłem w stanie z domu przez kilka miesięcy wyjść. To jest świadkiem, ja siedziałem zamknięty w domu, po prostu była tragedia, nie? Oddałem życie Panu, 2 miesiące później się ochrzciłem i wtedy odłożyłem wszystkie leki. Od tamtej pory się nie leczę, tak? I były momenty upadku, jakichś wzlotów, upadków z tą chorobą, ale generalnie jest bardzo dobrze. No, stoję tutaj i funkcjonuję bardzo dobrze. Chcę powiedzieć, że Pan Jezus jest bardzo realny. Wziął moje życie w swoje ręce i prowadzi mnie każdego dnia. I naprawdę dostałem nowe życie, nowe serce, nowe pragnienia. Pamiętam taki pierwszy szok, jak gdzieś tam po oddaniu już życia Bogu, po jakimś czasie wyszedłem, spotkałem się ze znajomymi. Takie opowiem o takich drobnych <laughs> zmianach, jak ktoś... Ja nie miałem problemu wcześniej, kląłem jak szewc. Spotkałem się ze znajomym, który też tak ze mną zaczął rozmawiać. Nie pamiętam, kto to był, ale pamiętam, że miałem wrażenie, że te przekleństwa to takie pociski dostawałem, <laughs> które... No był pierwszy szok, że coś jest, takie realne uczucie, że coś się ze mną dzieje, zmienia. I dostałem parę razy takie... Pan dał mi odczuć, w jaki sposób kocha ludzi. Opowiem wam na przykładzie mojej tej pani, którą się zaopiekowałem, tą panią Jadwigą, tą na wózku jeżdżącą. Kiedyś ją zawoziłem do szpitala, miała operację na nerki i wycinany kamień miała. Pamiętam, że stałem przed pokojem pielęgniarek i ona tam była przyjmowana, pielęgniarki wokół niej biegały i pobierały jej krew, takie standardowe badania, jak się przyjmuje kogoś do szpitala. Pamiętam, że stojąc przed tym pokojem, nagle też jak <laughs> grom z jasnego nieba wlana została we mnie miłość do tej kobiety. Pan Bóg mi pokazał, w jaki sposób ją kocha. To była tak potężna dawka miłości, że kolana się pode mną ugięły i to była równie potężna dawka smutku, że ta kobieta cały czas się od niego odwraca. No, ja opowiadałem o Bogu i nie chce przyjąć tej drogi do tej pory. Dostałem potężną dawkę miłości, naprawdę potężną dawkę miłości do niej i potężną dawkę smutku. I ja wiem, Pan Bóg kocha każdego w taki sam sposób. Każdego. Dla każdego ma taką miłość. I chciałbym was zachęcić, jeżeli kogoś to poruszyło, co powiedziałem, do tego, żebyście odpowiedzieli na to wezwanie Jezusa, którym... Jeżeli kogoś to porusza, to ja poproszę Rafała teraz, żeby może się pomodlił taką modlitwą. Jeżeli ktoś czuje taką potrzebę, to Rafał was poprowadzi.